Startują Mistrzostwa Europy siatkarzy. Reprezentacja Polski 3 mecze grupowe oraz ewentualny baraż i ćwierćfinał rozegra w Ergo Arenie. Trener reprezentacji Polski Andrea Anastasi zapowiada: gramy o medal.
What we expect? Now I want to take the plane for Copenhagen.
Czego oczekuję? Teraz chcę wziąć udział w finałach w Kopenhadze.
I want to go in the plane to the race Copenhagen with all my team.
Chcę jechać do Kopenhagi na finały mistrzostw z moim zespołem.
This is our goal. I'm sure that now we work like a team now.
To jest mój cel. Jestem pewien, jako zespół pracujemy bardzo dobrze i atmosfera jest świetna.
The teamwork is very good. The atmosphere works very good. We are on focus for the tournament, but we have to wait the match to understand what is our condition.
Koncentrujemy się jednak na turnieju, ale zobaczymy po pierwszym meczu, w jakiej jesteśmy dyspozycji.
I love to play in Ergo Arena. Honestly, it's one amazing place.
Kocham grać w Ergo Arenie.
It's one amazing place of Poland, Gdańsk in general.
Szczerze, jest to jedno z niezwykłych miejsc w Polsce.
I love this place, but Ergo Arena also is another, I believe, one of the best arena of Poland.
Gdańsk i Ergo Arena.
No? Okay, Katowice is a historical arena for volleyball, but Ergo Arena, every time that I come here, I'm smiling.
Okej, Spodek w Katowicach jest historyczną areną dla siatkówki, ale Ergo Arena, kiedykolwiek tutaj wracam, jestem szczęśliwy i uśmiechnięty.
I'm happy that we play here. I'm happy that the people of Gdańsk have this opportunity, and I hope that all the people push my team a lot, because we want to take this plane, but we need all the fans behind us.
Jestem zadowolony, że tutaj gramy i mam nadzieję, że kibice pomogą mojej drużynie. Trener Andrea Anastasi wyjaśnił również, dlaczego nie powołał Zbigniewa Bartmana na Mistrzostwa Europy.
Zibi is one part of this team, no? Also the guys that don't stay here and go out.
Odpad zespołu to fakt, to był jeden z ważnych punktów w drużynie.
No, also Igła is one important member of this team.
Rozmawiałem z nim, ale czasem trener podejmuje decyzję dla całego zespołu, nie dla jednego gracza i jestem odpowiedzialny za ten wybór.
I speak with him, but sometimes the coach has to take the decision for the team, not for the player, no? And I take the responsibility about this.